Cześć, witajcie! Zapraszam Was serdecznie na trening sześć razy dziesięć. Jest to trening, który składa się z sześciu bloków treningowych, każde po dziesięć ćwiczeń. Konfigurujcie ze sobą bloki jak chcecie, po to, aby wkrótce zrobić wszystkie sześć bloków razem. Zapraszam! Blok szósty. Wzmacniamy dolną część pleców do wykonania po sesji na mięśnie brzucha. Ten trening jest ważny i powinniśmy go wykonywać, zwłaszcza po zrobieniu mocnych treningów na mięśnie brzucha, czyli w naszym przypadku bloku czwartego i piątego. Zacznijmy od pozycji leżenia na brzuchu. Wyciągnij ramiona przed siebie, nogi wyprostowane i na zmianę unoś rękę i przeciwległą nogę. Głowa delikatnie uniesiona, jeśli chcesz, możesz położyć głowę na macie. Pozycja wyjściowa, leżenie na brzuchu. Unosimy jednocześnie ramiona i tułów oraz nogi. Staraj się nie przenosić pracy na odcinek lędźwiowy kręgosłupa, dlatego mocno napnij mięśnie brzucha, mocno napnij mięśnie pośladków i jednocześnie unoś ramiona i nogi. Staraj się chwilę utrzymać pozycję na górze. Kolejne ćwiczenie będzie podobne do poprzedniego, z tym utrudnieniem, że po uniesieniu ramion i nóg, zataczając okrąg, próbuj złączyć dłonie za sobą. Następnie opuść nogi i ramiona. Barki rozluźnione. Ciągnij pępek pod kręgosłup, pracuj mięśniami brzucha. I nadwyrężamy odcinka lędźwiowego. Jak najwyżej unoś nogi. Jeszcze parę powtórzeń. Pozostając w pozycji leżenia na brzuchu, unieś ramiona i nogi i wykonaj na zmianę wznosy nogi i ręki, czyli tak zwane pływanie. Prawie jakbyś znajdował się w wodzie, tylko że robisz to ćwiczenie na macie. Dynamiczne zmiany, dynamiczne ruchy rąk i nóg. Pamiętaj o brzuchu. Mocno napnij. Mocno napięte pośladki, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Odpocznij.
Przejdź do pozycji klęku podpartego. Nadgarstki znajdują się pod barkami, kolana pod biodrami. Unieś jedną rękę i przeciwległą nogę, tak żeby znalazły się w jednej linii z tułowiem. Chwilę przytrzymaj, po czym zmień strony. Odkładaj rękę i nogę na tą samą pozycję. Utrzymuj kąty proste między biodrami i udem, między ramieniem i tułowiem. Tułów. Delikatnie ściągaj łopatki na górze i pamiętaj o aktywnym brzuchu. Przyciągamy pępek pod kręgosłup. Wykonaj jeszcze kilka powtórzeń. Czujesz dolną częścią kręgosłupa, tym samym ją wzmacniając. Stań na szerokość bioder. Następnie wykonaj opad tułowia ze skrętoskłonem na jedną stronę. Wróć do pozycji wyjściowej i zrób to samo na drugą stronę. Dotknij dłonią do przeciwległej kostki. Utrzymuj plecy wyprostowane i wciągnięty brzuch. Drugie ramię wzdłuż tułowia. Jeszcze parę powtórzeń. Jeszcze raz przejdź do pozycji leżenia na brzuchu, rolując kręgosłup. Przejdź do przodu. Wykonaj pozycję kobry. Podeprzyj się na dłoniach. Mocno odegnij tułów.
I wykonaj ćwiczenia wzmacniające, zginając ramiona w łokciach i opuszczając klatkę piersiową do maty. Łokcie blisko tułowia. Nogi leżą nieruchomo na macie. Utrzymuj pozycję kobry i z tej pozycji przejdź do kołyski pilatesowej. Zacznij się kołysać, opadając na klatkę piersiową i unosząc wysoko nogi do góry. Podeprzyj się na dłoniach i tułów zbliża się do góry. Mocno napnij pośladki, napięty brzuch. Jeszcze kilka kołysek. Doskonałe ćwiczenie rozluźniające, relaksujące. Zostań w pozycji kobry. Przejdź na kolana i na koniec wykonaj relaksacyjną pozycję dziecka, siadając na piętach i wyciąg- wyciągając mocno do przodu ramiona. Głowa schowana między ramionami. Ta pozycja pomaga zniwelować bóle w dolnej części kręgosłupa i zrelaksować całe ciało. Wykonuj ją jak najczęściej w ciągu dnia. To było ostatnie ćwiczenie, ale to nie znaczy, że jest koniec treningu. Możemy przechodzić do następnego bloku treningowego.